Cześć. E, kochani, mamy ostatnie trzy znaki. I teraz e, będzie koziorożec, wodnik i ryby, tak? I zobaczymy teraz energię oczywiście dla koziorożca w pierwszej kolejności. Zobaczymy, co nam się pokaże tutaj, jakie energie dla koziorożców na pierwszą połowę września. Pamiętajcie, że to są energie yy, i oczywiście to nie jest wyrocznia, tak? Więc nawet jeżeli rzeczywiście te energie są trochę ciężkie w tej pierwszej połowie września, to yy, z, po pierwsze z racji tego, że czytanie ogólne nie musi to z Wami rezonować, po drugie nie musi być to dla Was, po drugie pamiętajcie, że y, trudne sytuacje są po to, żeby z nimi walczyć, tak? Jeżeli się rzeczywiście coś y, zaczyna dziać takiego, co no nie do końca nam się podoba, to tutaj po to robimy to, po to robimy te karty, żeby być poniekąd może przygotowanym na taką sytuację i żeby y, szukać rozwiązań, żeby nie jakoś tam się nie, nie, nie podłamać, nie przejąć, tak, z, w jakichś tam sytuacjach, w jakichś kwestiach takich, gdzie rzeczywiście trochę są jakieś trudności, tylko szukać, szukać wyjścia, tak? Szukać po prostu rady, czy, czy jakichś rozwiązań. Ok, i rozkładamy dla koziorożca karty. Pod spodem rózgi, czyli znowu rozmowy mogą być, dyskusje, kłótnie, może być oczyszczanie sytuacji, bocian, trumna i pies. To jest niesamowite, jak te karty się powtarzają. Było kilka tylko kart, które się pokazały um, jeden raz. Tak, poza tym te wszystkie karty się powtarzają, słuchajcie. Także te energie, zobaczcie, one są, no to są energie dla ogółu, więc one będą też, um, będą też dość podobne energie, tak? Um, Będą te energie, ale co mnie zastanawia, no to są generalnie to są energie, jakie nas otaczają, tak? I dla Was mogą to być po prostu różne sytuacje, one mogą dotyczyć różnych sytuacji, ale generalnie pokazują się we wszystkich znakach, pokazują się takie Dość ciężkie te energie. Dość no takie, które będą wymagały jakiegoś z waszej strony jakiegoś wysiłku, czy jakiejś konfrontacji może czasami, tak, z jakąś trudną, z jakimiś trudnymi sytuacjami, ale będziecie sobie radzić, tak? To nie jest coś, co, tak jak mówię, nie ma, nie ma sytuacji bez wyjścia. Zawsze jest jakieś wyjście w każdej sytuacji. Tylko trzeba tej, tego wyjścia szukać i nie poddawać się przede wszystkim. I słuchajcie, i tu mam znowu taką, taki scenariusz, gdzie w środku mam trumnę, mam bociany i pieska. Tak, czyli um, dla koziorożców, słuchajcie, macie, y, powiedziałabym, że wy wychodzicie z jakiejś ciężkiej energii. Tak, bo to jest energia, która jak gdyby na tą, na tą, na, na chwilę obecną jest i można powiedzieć, że do połowy jak gdyby września ta energia będzie jeszcze przy Was um, częściowo, tak, ale po dwóch stronach macie pozytywne karty, czyli i pozytywne zmiany i tu jest karta też, um, pies też, też on pokazuje, obrazuje pozytywną, pozytywną energię, tak? Możecie liczyć tutaj, tu będziecie też w jakiejś sytuacji, która, z której będziecie wychodzić. Coś będziecie zakańczać. Tak? Mogą to być, mogą być z tym związane jakieś poważne rozmowy, jakieś poważne decyzje i mogą to być tutaj, może Was ktoś wspierać, może Was jakiś przyjaciel wspierać, możecie tu liczyć na czyjąś pomoc w każdym bądź razie w tej sytuacji. I te pozytywne zmiany też są już na widoku, tak? Czy na horyzoncie, także tutaj nie... Um, jeżeli jesteście w jakiejś sytu- w jakiejś sytuacji takiej, gdzie też coś się nie posuwa do przodu, tak? Bo to też ta karta może mówić, że utknęliście w jakimś takim martwym punkcie, czy to w relacji, czy to... No to tego, to, to mówię tak, to są energie, które mogą się odnosić w zasadzie do wszystkiego, bo ja tutaj nie kładę explicit na, czy na miłość tych kart, czy, czy na zawód. Tu po prostu nam się pokazują tematy. Czasami, jeżeli się nie pokaże nic konkretnego, to znaczy, że to jest energia, która może, to jest energia ogólna, która może być po prostu dla wielu z Was w różnych sytuacjach, ale generalnie chodzi o coś, co powoduje, że jesteście w momencie takim, powiedzmy, kończenia się czegoś, tak? Coś się dla Was kończy. Może się coś dla Was kończyć, ale tak jak mówię, pozytywne zmiany są już na horyzoncie i tutaj jest ktoś, kto Wam pomoże. Będzie Was ktoś wspierał, będzie Was ktoś podtrzymywał na duchu, czy może ktoś Wam dobrze, yy, dobrą radą posłuży, tak? Ktoś da, będzie dam, Wam da wsparcie takie, może to być przyjaciel. Ktoś, kto jest wam, wam oddany, ktoś, kto, kto jest yy, bardzo dla Was chętny do pomocy, tak?
Yy, może to być też stan waszego, waszego ducha. Czyli też taka, takie, no, może być taki moment jakiś taki depresyjny, czy moment, jakaś to, jakiś taki czas depresyjny dla Was, ale Wy też z tego będziecie wychodzić. Dzięki właśnie wsparciu i, yy, i, i tej pomocy, tak? Mogą być te zmiany. Znowu łabędzie. Bociany mówią o też o tym, że dobrze było, dobrze zrobiłaby Wam też zmiana miejsca, tak? Pobytu na jakiś czas. W, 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 tym, w tej połowie po prostu tego września. W tym takim jeszcze trudnym okresie, z którego to by Wam pomogło też się w jakiś sposób właśnie z tej ciężkiej energii wydostać. Um, tak jak mówię, to może dotyczyć w zasadzie każdej sytuacji. Czy to w partnerstwie, nie, nie jest tutaj konkretnie nic podane, ale pokazane, ale to, tak jak mówię, dlatego do różnych Waszych życiowych sytuacji może się odnosić. Ale patrzcie tutaj na te pozytywne karty. Będzie, będzie to się w dobrym kierunku wszystko rozwijało, tak? Także się nie martwcie, <laughs> jeżeli nawet się jeszcze troszeczkę czujecie tacy bezsilni, bez mocy, bez, że tak powiem, napędu, to to, to przyjdzie, tak? I tu jest właśnie karta, która też mówi w pierwszej, w pierwszej kolejności też o, może to, to są kłótnie, ale dla mnie jest to też karta, która mówi o oczyszczaniu, tak? Także tu będzie oczyszczenie, tu nastąpi oczyszczenie, może też nastąpić y, jakieś oczyszczenie na przykład jakiejś sytuacji z jakimś przyjacielem, też mogą tu być coś, jakieś, na przykład pomiędzy wami mogło dojść do jakiejś, y, do jakiegoś przestoju, do jakiejś, do braku kontaktu też, tak? Ale, ale to będzie wszystko wyjaśnione. Pozytywne zmiany będą i wy się tutaj dojdziecie do porozumienia. Nie musicie się, nie, nie macie się powodów do, nie macie powodów do zmartwień. Okej. Nawet jeżeli jest źle, to będzie dobrze, tak? Nie martwcie się niczym. Dobra, fajnie. Teraz następny znak robimy. I to będzie wodnik. Wiecie, wyobraźcie sobie, że ja te filmy zaczęłam wczoraj nagrywać. To znaczy, wy nie wiecie <laughs> o tym, bo wszystkie dostaniecie, chociaż nie, ten jeden film dostaniecie później. Czyli rzeczywiście może Wam uda się to. Ja te filmy zaczęłam nagrywać um, Dzisiaj jest co? Środa, czyli wczoraj wieczorem. I przy ostatnich trzech znakach zgasła mi to już świeczka. Było już bardzo późno i ja stwierdziłam, że to już jest koniec chyba właśnie czytania, <laughs> że to jest tak, że już więcej Wam nic tutaj ciekawego nie powiem. I, no i dzisiaj kończę po prostu te trzy znaki, więc będzie spóźniona ta ostatnia trójka, ale, ale będzie. Mm. Czyli mamy teraz wodnika, ale mimo wszystko zobaczcie, pomimo tego, że jednego dnia trochę tych znaków dla Was zrobiłam i dzisiaj je kończę, te energie są mimo wszystko um, no nie bardzo się zmieniają, tak? One nadal pokazują się, w te, idą w jednym kierunku, można by powiedzieć, tak? To znaczy są ciężkie, ale będą też, yy, będą się też zmieniać. Wy musicie też przede wszystkim na to yy, pracować, żeby te energie, że tak powiem, wykorzystać w ten sposób, żeby dla Was było to dobrze, nie? Okej, czyli patrzymy dla wodnika. Co nam się tutaj dla wodników pokaże? Op. Niechciana przerwa. Odgłosy w tle to mój kot. Zresztą znacie to już. Mm. Dobrze, czyli patrzymy dla wodników. Co teraz nam się pokaże? Pod spodem talii mamy tutaj osobę główną, pan albo pani. Czytanie ogólne, więc sobie odwróćcie, tak? Panowie to jesteście wy, panie to też jesteście wy, bo to jest czytanie ogólne, więc tutaj musicie po prostu sobie to przełożyć, tak? O, osoba, chodzi o główną osobę. Ok, i tutaj mam niedźwiedź, mam wąż i mam dziecko. Hmm. I sprawa wygląda w ten sposób. Dla panów, tak, powiem Wam tutaj te dwa scenariusze, osobno dla pań, osobno dla panów.
Dla panów sprawa, zaczynam od panów z racji tego, że nam się tutaj pokazał. Więc dla panów sytuacja wygląda w ten sposób, że może tutaj z przeszłości wrócić osoba, z którą w jakiś y, sposób byliście czy związani, tak, czy jakaś znajomość po prostu do Was się może odezwać. Starsza, stara znajomość, że tak powiem, tak? Osoba, z którą mogło Was łączyć, mógł Was łączyć, czy to jakiś romans, czy jakaś mm, taka bardziej zażyła znajomość, tak? Z osoba, z którą w zasadzie, no rzeczywiście z którą już dość długo mogliście nie mieć kontaktu, bo ten niedźwiedź czasami pokazuje właśnie osoby z przeszłości, które powracają, tak? I tu jest karta dziecka. Ta karta dziecka może wskazywać na nowy początek, czyli coś tu się pomiędzy Wami może odnowić, tak? Ta relacja. Może to się w coś dłuższego przerodzić, a może to być po prostu tylko nawiązanie kontaktu, ale generalnie ten, to dziecko bardziej wskazuje mi na, na nowy początek czegoś. Także ten kontakt, gdyby był, to mógłby się pokazać na przykład tylko lis, albo tylko mogłyby się pokazać tutaj ptaki, albo sowy, tak? Albo te rózgi, które też by mogły mówić o jakiejś kłótni, powiedzmy jakimś tam kontakcie, wymianie zdań, ale to wskazywałoby ewidentnie na nowy początek. Także ta relacja w jakiś sposób zostanie reaktywowana. Czy, czy ta znajomość może, tak? Dla pań, co to może oznaczać? W pierwszej kolejności może to oznaczać dokładnie to samo, tylko gdybyście sobie to odwróciły, to byście miały dla siebie ten sam obraz, tak? Czyli jeżeli po, założymy, założymy, że wy jesteście tutaj w tej karcie, to macie też osobę, która wraca z przeszłości, wtedy tutaj odwracamy tę kartę i będzie powiedzmy jakiś dawny znajomy, może być jakiś dawny ym, no partner, osoba, z którą was po prostu coś łączyło. Ale jeszcze może być dla pań inny scenariusz i mianowicie taki, że do waszego partnera się ktoś odezwie z przeszłości, tak? To już jest mniej pozytywny scenariusz, ale taka um, opcja też istnieje tutaj. To będzie też dla jakiejś części, powiedzmy, z was, tak? Czyli osoba, która też yy, od dawna, o której nie było nic wiadomo, nie było słychać i teraz ona się nagle po jakimś tam dłuższym czasie odez- odezwie, tak? I tu coś może się zacząć. Ta, ta relacja zostanie po prostu odnowiona. Tutaj też nie, nie można powiedzieć, że to z tego jakiś romans się wy, wywiąże. Te karty na razie na to nie wskazują. One po prostu wskazują bardziej na to, że ten kontakt zostanie w jakiś sposób odnowiony. Czy jeszcze coś mi tu przychodzi? Czy jeszcze coś bym chciała tutaj dodać do tego? Chyba nie. To by było chyba tyle. Okej, to tyle dla wodników. Bądźcie ostrożni, bądźcie uważni. Tu lata jakieś stworzenie, słuchajcie. <laughs> I ten mój kot na to właśnie polował, widzę, ale on sobie chyba już odpuścił. No nic. Um, Teraz, um, aha, co dla wodników jeszcze chciałam dodać. Miejcie oczy otwarte, gdyby się coś działo, bądźcie czujni, ale, ale też nie, jak gdyby nie wyolbrzymiajcie, tak? Zachowajcie zdrowy rozsądek w tym wszystkim i nie popadajcie w jakieś paranoje i może to po prostu być tylko w jakiś tam sposób odnowiony kontakt ewentualnie, ale, ale tam nie jest, nie, nie była żadna karta, która by wskazywała na to, że, że jakiś romans dalej z tego miałby się wywiązać, tak? Dobra, i teraz mamy ryby. Jeszcze raz. Nawet jeżeli te energie się, tak jak mówię, pokazują jako takie ciężkie energie, to widocznie jest taki czas teraz, początek tego września, tak? Dla, dla wszystkich będzie to się wiązało z jakimiś wyzwaniami. Ym, dziewiątka jest też taką energią, gdzie w zasadzie zbliża się, zbliżacie się, czy zbliżamy się do jakiegoś, ym, do tej dziesiątki, więc to jest taki ostatni, jak gdyby, ostatni wysiłek, tak, który trzeba by pokonać, żeby ten cykl się zamknął tej dziesiątki, tak, ale dlatego mogą tu się też właśnie już takie pojawiać energie takie troszeczkę męczące, tak? Poza tym no, wchodzimy teraz w ten okres jesienny, więc to też będzie dla niektórych mogło się wiązać z takimi, ze zmianami też i nastrojów i takie um, generalnie ciężkie energie mogą panować, więc to jest jak najbardziej tutaj, jak najbardziej do wytłumaczenia, tak? I teraz mamy rybki. Zobaczymy, co dla rybek.
Pod spodem jest książka, czyli albo nauka, albo, albo jakaś tajemnica. I co z tą tajemnicą? Lilie, myszy <laughs> po raz kolejny i gwiazda. Gwiazdy jeszcze dzisiaj nie było. To jest fajnie. Gwiazda mówi nam o, um, o jakimś fajnym tutaj wydarzeniu, tak? Może być coś, o czym um, sobie marzyliście. Um, hmm. Te myszy są w środku. Po dwóch stronach mam pozytywne karty też. Książka jest też, w zasadzie książka jest neutralną kartą. Ona przybiera zabarwienie takiej karty, w jakiej pobliżu się znajduje, można to tak nazwać, można tak powiedzieć. Więc yy, też zobaczcie, no tu bardzo, bardzo dużo jest tych energii, takich, które mówią o, o kończeniu czegoś, o, o jakimś takim poczuciu y, braku czegoś też, tak? Ale wy będziecie z tego wychodzić, zobaczcie. Tutaj też jest w środku, y, mamy myszki, te myszki, które nam podkradają i zabierają i dają poczucie takiego niedostatku, troszkę biedy, tak? Ale też i trochę strachu nam napędzają, y, niepokoją nas w jakiś sposób, czyli macie tu jakieś y, znowu jakieś sytuacje. Może to być w-, związane też z rodziną, bo lilie też czasami wskazują na rodzinę, ale, ale lilie wskazują też na seksualność, tak? One mówią też czasami o seksualności. W niektórych kombinacjach mogą mówić o romansie, ale nie tutaj. Więc to, co mi tutaj przychodzi do głowy w pierwszym, w pierwszym scenariuszu, to jest to, że może mieć to tutaj związek z jakąś tajemnicą, która wyjdzie na jaw, tak? Coś było przed wami ukryte, może być to tajemnica, ale może być to po prostu coś, o czym nie, o czym nie wiedzieliście, to nie musi być zaraz nie wiadomo jak wielka tajemnica, coś ukrywane przed wami, czy po prostu coś, co, czego nie, nie byliście świadomi, coś, co było wam niewiadome i teraz nagle do połowy tego września coś, to ta, ta niewiadoma sytuacja zostanie rozjaśniona, bo gwiazdy też mówią nam o tym, że coś zostaje jak gdyby oświetlone, tak? Coś się dla nas zaczyna klarować. Ym, może to być związane właśnie z waszą rodziną w pewien sposób. Tak? Czy może w jakiejś, jakaś po prostu sytuacja w rodzinie zostać wyjaśniona.
Czy może, możecie się czegoś dowiedzieć. Ale to wydaje mi się też, że to może mieć związek z czymś, o czym, czego sobie życzyliście, tak? I nie wiedzieliście do końca, czy uda Wam się to, czy Wam się to nie uda, czy, czy to się dojdzie do skutku, czy nie dojdzie, czy jakieś tam marzenie mieliście odnośnie czegoś związanego z Waszą rodziną i nie, nie wiedzieliście jeszcze, na czym stoicie, czy to rzeczywiście będzie, ma szansę po, po, powodzenia, czy nie, czy to się spełni. I tutaj przychodzi ta jasność, że, że to się wam, że to się Wam powiedzie, to się Wam uda to, co planowaliście, tak? Dostajecie jak gdyby takie potwierdzenie tutaj tego. Pomimo tego, że obawialiście się, to są te obawy właśnie. Obawy i brak pewności, ta niewiedza, co dalej. Ale tutaj te pozytywne dwie karty jak gdyby mówią o tym, że pójdzie to w takim kierunku, w jakim sobie tego życzyliście, tak? Może to być też związane z nauką, czyli yy, dla ludzi, którzy są, czy dla osób, które są w jakiś sposób na, że tak powiem, na etapie jeszcze uczenia się, studiowania, mogło to mieć związek, powiedzmy, z jakimś, czy przyjęciem gdzieś do jakiejś szkoły, tak? Może mieć to związek, że nie wiecie jeszcze, jak to jest, tu jest trochę strach o to właśnie. Jak nie wiecie, jak, czy, czy, czy zastanawialiście się, czy czekaliście na jakieś, roz, um, jakieś rozstrzygnięcie. I tu się, tu się to pozytywnie w pozytywnym kierunku yy, potoczy, tak? Także dostaniecie taką yy, potwierdzenie tego, że czy zostaliście przyjęci gdzieś do szkoły, czy, czy nawet to może być jakieś dodatkowe szkolenie, jeżeli już nie, niekoniecznie szkoła musi być, tak? Czyli jakieś szkolenie, jakieś, jakaś nauka dodatkowa, podnoszenie kwalifikacji, jakieś, ym, jakieś takie rzeczy, które wam, wam mogą na drodze, powiedzmy nawet zawodowej, gdzieś was troszeczkę popchnąć wyżej, czy poprawić waszą ym, sytuację, tak? W waszym zawodzie. Ym, Także pomimo tego, że gdzieś tam się trochę obawiacie, nie, nie macie się czego obawiać, nie musicie tutaj się niczego bać, bo to wszystko dobrze się zakończy i ułoży dla Was pomyślnie. Się zastanawiam, czy jeszcze coś bym chciała tu powiedzieć, dodać do tego. Ok, jeżeli bym miała wrócić powiedzmy do tej rzeczy, czy do jakiejś takiej, no powiedzmy tej tajemnicy, tak? I do, gdybym się upierała przy tym romansie tutaj, to um, Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, tak zwanym trójkącie, jesteście na przykład tą osobą trzecią, to musielibyście, nie wiem, no generalnie uważam, że to jest, jeżeli się wydaje taka sprawa, to, to dobrze, że się wydaje, <laughs> bo to nikomu nie służy dobrze i te takie relacje są generalnie dla wszystkich krzywdzące, dla każdej, dla wszystkich trzech osób. Ale tutaj może taka sytuacja też wyjść na jaw, tak? No obojętnie, czy wy jesteście w, w tym trójkącie, czy wy jesteście jako ta osoba trzecia, czy, czy ktoś jest jako osoba trzecia w, waszym, w waszej relacji, to to jest tutaj jak gdyby o, wyjście tego na, na powierzchnię, tak? Tej tajemnicy. Ale bardziej bym się upierała przy tym, że tu jest ktoś po prostu sobie czegoś życzył i to dojdzie Wam do skutku, tak? Spełni się to, co, co chcecie w tej pierwszej połowie września. Okej, tyle. Więcej tu nie będę już y, dywagować, bo to więcej z tych kart nie mogę Wam powiedzieć niż, niż Wam powiedziałam. Dobra, kochani, na koniec tutaj spełnienia marzeń. Patrzcie w gwiazdy, życzcie sobie czegoś pozytywnego, marzcie o tym i róbcie wszystko, żeby to się spełniło, tak? I nie załamujcie się, jeżeli coś się dzieje i coś Wam trochę idzie nie tak, jakbyście tego sobie życzyli, jakbyście chcieli. Pamiętajcie, że po to są nam przeszkody pod nogi rzucane, żebyśmy je pokonywali, tak? <laughs> Okej, pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego życzę. Pa, pa!